Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money and you don't even know it. You're so money and you don't even know it.
Witam Cię w kolejnym nagraniu. Dzisiaj temat jest bardzo poważny i myślę, że nawet bardzo ciekawy, ponieważ podczas dzisiejszego nagrania odpowiem Ci na pytanie, w jaki sposób bogaci bogacą się na giełdzie. Ponieważ w naszym społeczeństwie jest masa różnych mitów i historii związanych właśnie z tym, że giełda papierów wartościowych to jest wielkie oszustwo, że służy do manipulacji i do oszukiwania tych małych, biednych ludzi i okradania ich dużymi garściami. I oczywiście, tak jak w każdym środowisku, również i w tym znajdują się czarne owce, które no najlepiej jakby nie występowały, no ale to jest coś naturalne dla naszego świata. W każdym środowisku nie ma takiego zawodu na świecie, w którym by nie znalazła się osoba, która do tego zawodu nie pasuje, a na pewno już nie zostawia po sobie dobrego wrażenia. I tutaj no niestety na rynku też on swoimi prawami się rządzi i trzeba się po prostu potrafić w tym środowisku poruszać. Ale kiedy odseparujemy już te całe zło, które temu rynkowi towarzyszy, to ma on masę różnych bardzo pozytywnych cech, które na co dzień możesz wykorzystywać u siebie w swoim życiowym biznesplanie. Dlaczego w biznesplanie, a nie całym takim życiu rodzinnym? <laughs> No bo jednak mówimy o pieniądzach, a więc też głupio byłoby. Ja wiem, że one mają jakiś wpływ na te różne inne aspekty naszego życia, no ale tutaj skupmy się na tym takim czysto biznesowym podejściu, tak? Czyli to, do czego giełdę powinniśmy wykorzystywać. A do czego ludzie to wykorzystują, to już jest ich indywidualna sprawa. Dobra, wróćmy do tematu, czyli w jaki sposób ludzie bogaci bogacą się na giełdzie. Nim odpowiem już bardzo konkretnie, pokazując konkretny przykład, to też musicie sobie uświadomić, że samo zarabianie pieniędzy na giełdzie to nie jest tylko łatwo, tanio kupić, drogo sprzedać. Jest to cykl różnych wektorów, które mają wpływ na to, w jakim momencie aktualnie się znajdujemy i dzięki o znalezieniu odpowiedzi na kilka pytań takich podstawowych jesteśmy w stanie sobie odpowiedzieć, czy faktycznie na tej giełdzie uda nam się zarobić pieniądze, czy z góry jesteśmy skreśleni i lepiej tą giełdę omijać szerokim łukiem. Co mam na myśli?
Bogaty od biednego na giełdzie, poza majętnością, różni się dwiema cechami. Pierwsza to to, że ma on czas. Czas na to, żeby ten rynek był w odpowiednim miejscu. Ponieważ jeśli spojrzysz na jakikolwiek wykres z historią, ja nie mówię o historii 2-3 lat, mówię o historii 10, 20, 50 i więcej, to zauważysz, że tam jest cały czas taka pewnego rodzaju zmienność, wyrysowywana za pomocą fal i tę zmienność nazywamy zmianą w koniunkturze gospodarczej. Są momenty lepsze i gorsze. I te lepsze momenty na wykresie możesz zaobserwować tym, że cena akcji danego waloru wzrastała, a te gorsze tym, że cena akcji spadała. A więc jest to naprawdę proste i nie wymaga poświęcenia zbyt wielu czasu, żeby sobie naprawdę się o tym przekonać. I teraz, przed chwilą powiedziałem, że osoba bogata różni się od biednej tym, że ma czas, czyli jest w stanie wyczekać. Ona ma świadomość tych zmian koniunkturalnych i z nich zwyczajnie korzysta. Czyli nie spina się na to, czy dana spółka będzie kosztowała kwotę X czy X minus 2%, tak? Tylko określa ją ceną albo stwierdzeniem tanio, drogo. I kolejnym elementem jest to, że po prostu potrafi wyczekać moment. Tak jak obecnie jest jakiś boom w nieruchomościach, tak, że te ceny nieruchomości w znaczący sposób wzrastają, to osoby, które już jakiś czas na tym rynku funkcjonują, sprzedają, kupują, zarządzają, wiedzą, że taki moment nie będzie trwał wiecznie. I wracając do sytuacji rynkowej, kiedy mamy już pracę konkretnie na wykresach konkretnych walorów, to osoby bogate są w stanie poczekać na te dołki i też nie spinać się, gdy mamy do czynienia właśnie z takim wzrostem i wtedy już nie kupują. I różni się to od takiego powiedzmy tradycyjnego podejścia tym, że osoba, która wchodzi na rynek z myślą, aby jak najszybciej zarobić, ją goni czas. I nawet jeśli będzie ten moment nieodpowiedni, bo będzie górka, bo będzie coś za drogie, chociaż wiecie, że to jest pojęcie względne na giełdzie, no ale jeżeli już coś będzie naprawdę mocno przeszacowywane, to osoba bogata odpuści w tym momencie. Natomiast osoba, nazwijmy ją potencjalna albo biedna, która musi zarabiać pieniądze, żeby móc za co opłacać koszty swojego życia, będzie musiała podejmować ryzyko. I będzie nawet w momentach, kiedy coś będzie skrajnie przewartościowane, będzie to ryzyko podejmowała. I to jest ta pierwsza różnica, tak?
Czyli osoba bogata, majętna z założenia posiada czas i ona może spokojnie poczekać. Dlaczego? Zaraz o tym pokażę konkretny wykres, dlaczego i na co warto zaczekać. Druga różnica, która te dwie osoby od siebie dzieli, to jest cierpliwość i jednocześnie podatność na reklamę. Otóż osoby bogate też nie znalazły się tam z przypadku. Ja nie mówię o milionerach, którzy wygrali ponoć w totolotka czy cokolwiek, tak? Albo odziedziczyli duży majątek bez żadnego wkładu intelektualnego, tak? Czyli od małego byli jakby wychowywani w tym sensie, że odseparowani od wszelkich problemów, tak? To są naprawdę wyjątki i umówmy się, one na pewno tego materiału wideo nie będą oglądały. Chodzi mi o aspekt tego, że jeżeli ktoś pracuje i dorabia się własną pracą, tak, oczywiście on potem może jakby, <laughs> chciałem powiedzieć wykorzystywać, ale wynajmować inne osoby do pracy, no to dalej nie można mu mówić, że robi coś złego, tak? On daje tym osobom zatrudnienie, te osoby pracują, mają z tego tytułu wynagrodzenie, no a też część zysków z ich pracy czerpie jakby właściciel biznesu, w którym te osoby pracują, więc jest to wszystko jak najbardziej ekonomicznie okej. Kiedy nie mówimy o jakimś tam niewolnictwie, przymusie do pracy albo wykorzystywaniu jakiejś sytuacji, to jest tutaj wszystko okej. No i takie osoby jakby w ramach tego rozwoju swojego wyrabiają sobie tą cechę cierpliwości, która potem bardzo fajnie kiełkuje na rynku. A druga sprawa, jakby ta podatność na reklamy. To jest kolejny element, który ja połączyłem tutaj z cierpliwością, ponieważ no, kiedy już wszyscy o czymś mówią, to jest za późno. Na giełdzie jest ta zasada, że jeśli już o cenach akcji słyszysz w taksówce albo u fryzjera, to znaczy, że skończył się czas na inwestowanie. No ale kiedy o tym będziesz słyszał? Kiedy będą o tym mówiły wszystkie radiostacje, kiedy firmy zarządzające środkami swoich klientów będą dawały najgłośniejsze reklamy, chwaląc się swoimi wynikami, wtedy dołącza tłum. Wtedy ta osoba, która nie ma czasu, czuje się jak ryba w wodzie, ponieważ no wszystko idzie do góry, tak? Potem jest tylko to takie bardzo mocne, mocne zaskoczenie. No i kontynuując tą cierpliwość i podatność na reklamy, też bardzo istotne jest w tym, że to wszystko, że osoby, które już coś w swoim życiu doświadczyły, nie są na tyle naiwne, żeby wierzyć w to, że to wszystko jest takie proste, że wystarczy tylko kupić i chwilę zaczekać. No po prostu tak nie ma. Takimi zachowaniami charakteryzują się już końcówki tych wzrostów. Momenty, w których najlepiej jest sprzedać swoje aktywa i wyczekać na głęboką korektę.
No i tutaj już nie wchodząc zbyt mocno w szczegóły, to są korekty koniunkturalne, no i niższego rzędu. No i tutaj to już trzeba wejść bardziej już precyzyjnie, no już pewnych rzeczy się nauczyć, żeby mieć świadomość, kiedy, z którymi korektami mamy do czynienia. Ale to już jakby temat na oddzielny materiał wideo. Idąc dalej, skąd bierze się ta cierpliwość u osób bogatych? Pozwól, że pokażę Ci pewien wykres. Tu mamy taką sytuację na jednej z najpopularniejszych spółek jeszcze przed kilku lat, ponieważ teraz gaming rządzi, no ale KGHM nadal dla polskiej giełdy, dla polskich inwestorów, którzy jeszcze tam zostali, jest swego rodzaju no, jakimś tam punktem odniesienia, tak? To od KGHM-u wszystko się zaczyna. I proszę zwrócić uwagę, ta historia, którą Ci tutaj prezentuję, to już jest ponad 15 lat działania tej firmy na giełdzie. I zwróć uwagę, były momenty, kiedy ceny akcji wzrastały i takie momenty, w których ceny akcji spadały. I tu jest kolejna wskazówka. Nie ma takich walorów, na których cena tylko będzie wzrastała. Proszę przejrzyj wszystkie spółki notowane na giełdzie i zobaczysz, że tam mamy momenty koniunktury i dekoniunktury, momenty wzrostów i spadków. To jest dla giełdy coś tak naturalnego, jak to, że po nocy przychodzi dzień. A więc mamy tutaj kolejne wzrosty z 10 zł do 125, potem ze 125 korekta na 70, z 70 na 160. Zwróć uwagę, że to nie dzieje się z dnia na dzień. Tym wszystkim zmianom często towarzyszy jakaś przestrzeń czasowa i to nie mierzona w godzinach czy dniach, ale często w miesiącach i latach. A więc to nie jest tak, że ty codziennie musisz spoglądać na wykres i przykleić się do tego telefonu i obserwować to, w jaki sposób te ceny się zachowują. A więc tu jest kolejna wskazówka. Giełdę możesz traktować jako coś dodatkowego do twojego życiowego biznesplanu. Jeśli jesteś na etapie dopiero, kiedy się dorabiasz, kiedy pracujesz na etacie, odkładasz jakieś pieniądze, to jest to moment idealny do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę na giełdzie, kiedy już jakąś część swojej kariery odbyłeś, ale nadal zastanawiasz się nad tym, że może jeszcze nie do końca jesteś spełniony, że może jednak ten nasz piękny Zakład Ubezpieczeń Społecznych tak dobrze nie zadba o nas na naszej emeryturze i warto byłoby coś dodatkowo do tego dołożyć, to jest to bardzo dobry moment na to, żeby zainteresować się rynkiem. Ponieważ wyobraź sobie, że tu na tym wykresie widziałeś wzrost ceny oraz spadek wartości nieruchomości. W jednej chwili za metr kwadratowy musiałeś płacić 10 zł.
Po kilku latach już płaciłeś 60. Potem znowu ten metr kwadratowy wrócił do 10, a potem wzrósł do 125. Przecież to jest nic innego jak sytuacja, w której za kwotę X na początku możesz kupić jedną nieruchomość, ale potem w momencie, kiedy jej wartość wzrasta i sprzedajesz, ja już nie mówię w samym szczycie, ale w momencie, kiedy trafisz znowu na dekoniunkturę i powrót do wzrostów, za te same pieniądze ze sprzedaży wcześniejszej będziesz już mógł kupić dwie, a często nawet dużo, dużo więcej tych aktywów. I to jest to, na czym ludzie bogaci się bogacą. To jest to, na co bogaci ludzie czekają. Oni nie mają tej podatności na reklamę i w związku z tym nie pojawia im się w głowie takie stwierdzenie, że ja tu siedzę, czekam ze swoimi pieniędzmi, a ci wszyscy tam zarabiają. Oni doskonale wiedzą, że większość na giełdzie traci swoje pieniądze, a kluczem do sukcesu jest indywidualizm. A więc kiedy wszyscy idą na zakupy, to my im co najwyżej, jeśli jesteśmy trochę bardziej już rozwinięci w temacie, możemy zacząć sprzedawać. I odwrotnie, kiedy wszyscy się boją, to jest ten czas, żeby podejmować działanie i zacząć kupować. Wydaje się to proste, ale potem w praktyce rynkowej jest to niezwykle trudne do osiągnięcia, ponieważ mamy te wszystkie rozpraszacze typu reklam, ale również naszej sytuacji życiowej. Czasem goni nas ten rachunek, który trzeba opłacić i trzeba zdobyć na to pieniądze. Innym razem usłyszeliśmy reklamę, jakąś bardzo fajnie brzmiącą informację od kolegi, tak, która mówi o tym, że coś już warto robić. We wszystkim tym musimy znaleźć nasz złoty środek i indywidualnie podejść do tematu. To jest klucz do tego, w jaki sposób ludzie bogaci się bogacą. I na koniec wisienka, czyli dywidendy. Dywidenda to jest to podział zysku z ubiegłego roku z akcjonariuszami, tak? Czyli powiedzmy jakaś firma wygenerowała zysk za lata ubiegłe, no to wiadomo, dobrze prosperująca firma musi sobie zabezpieczyć część z tych pieniędzy na reinwestycje, na funkcjonowanie przedsiębiorstwa, ale też z natury rynku jest coś takiego przewidziane jak dywidenda, czyli częścią zysku dzielimy się ze swoimi akcjonariuszami. I te dywidendy w Polsce wypłacane są jeden raz do roku. Kiedyś sobie myślałem, że to jest lipa straszna, ponieważ w Stanach taka dywidenda jest wypłacana 4 razy do roku. I tu na przestrzeni ostatnich miesięcy, kiedy przyniosłem swój kapitał właśnie z rynku polskiego na rynek amerykański, zauważyłem, że no, tam jest to temat bardziej dojrzały. Ale to nie jest tak, że za każdym razem ta dywidenda jest wypłacana w tej samej kwocie. Czyli w momencie, kiedy na przykład u nas przewidziana jest wypłata dywidendy na kwotę 8% z zysku, tak? Czyli powiedzmy No 8% wygenerowanego zysku, łatwo sobie to policzyć. Tak? Jeśli ktoś zainwestował 10 tysięcy w spółkę, to dostanie dywidendę w kwocie 800 zł. No i w Polsce przewidziana jest wypłata takiej dywidendy na jeden raz, czyli jednego dnia cała dywidenda jest wypłacana. I stąd też narodziła się pewna patologia inwestowania pod dywidendy, ale trzymania tych akcji tylko do momentu wypłaty, a potem sprzedaż. To jest właśnie natura i konsekwencja tego zachowania, tak, które wyewoluowało wśród polskich inwestorów. Natomiast w Stanach identyczna sytuacja, czyli też 8% wypłata dywidendy dzielona jest na 4 części. I za każdym razem z tej dywidendy otrzymujesz 2%. W związku z tym inwestorzy mają czas i nie tworzy się tam taka patologia właśnie jak w Polsce, że zarobiłem i sprzedaję, choć nie zawsze zarobiłem, to jest już inny też temat. Natomiast tam ta firma jakby bardziej dba o to, żeby takiego inwestora, posiadacza akcji po prostu do siebie przywiązać. Ale to nie jest tak, że o, tam to już jest w Ameryce super, bo ja też tak myślałem, że o, co kwartał wypłacana dywidenda i z tej dywidendy możemy żyć. Owszem, z takiej dywidendy możemy żyć w momencie, kiedy mamy zainwestowane bardzo duże pieniądze. Tak? No bo wylicz sobie bardzo prosto, że jeżeli masz dywidendę wypłacaną i to jest różnie, od 2 nawet do 15%, no to teraz sobie policz, ile kosztują Cię Twoje koszty życia i jakie pieniądze musiałbyś mieć jakby zainwestowane w spółkę, żeby móc się utrzymywać z takiej dywidendy. A więc nie od razu Rzym zbudowano i tak samo z inwestowaniem na giełdzie. Ty nie musisz od razu wchodzić z ogromną kasą, tak? Naprawdę możesz zacząć tą historię powolutku, małymi kroczkami. To, co opowiadałem w którymś z poprzednich materiałów, historię listonosza, który codziennie inwestował $1, 40 lat uzbierał 15 tysięcy, ale reinwestycja kapitału i zyski związane z procentem składanym spowodowały, że zarobił okrągły milion. I tak samo tu, jeśli damy odpowiednią ilość czasu na to, żeby ten rynek mógł dla nas zapracować, to będzie to jedna z najlepszych decyzji w Twoim życiu i myślę, że w tym krótkim materiale, choć troszeczkę się rozgadałem, odpowiedziałem Ci na pytanie, w jaki sposób bogaci bogacą się na giełdzie i dlaczego tyle osób, które osiągnęły sukces w jednym albo w drugim biznesie, koniec końców zaczyna również pomnażać ten kapitał, nie tylko na nieruchomościach, ale również na rynkach finansowych. Miłego dnia Ci życzę i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.